Jesteśmy na media treningu e, przed K S W dwadzieścia jeden, jest z nami Borys Mańkowski. Cześć, Borys.
Siemano.
Przede wszystkim jak forma przed sobotą?
Bardzo dobrze. Myślę, że nie zawiodę. Myślę, że rzadko kiedy za- zawodziłem swoją formą, a ta jest chyba najlepsza. A także jestem coraz, coraz lepsza forma, bo coraz co, co następna walka, to mija czas, mam więcej czasu przygotowania, więc coraz lepsza.
I spodziewasz się zwycięstwa?
No zawsze się spodziewam zwycięstwa, jakbym spodziewał się przegranej, to w ogóle bym tu nie występował. <laughs> Także tak.
A powiedz, czego e, spodziewasz się po swoim przeciwniku? Aslanbek Saidow, no chyba jeden z najlepszych półśrednich w Polsce.
No na pewno spodziewam się tego, że jest mańkutem. <laughs> Nie ma się co się spodziewać, bo po prostu, no, no bo taki jest. Yy, na pewno silny, solidny taki fizycznie zawodnik. Yy, stabilny w parterze, do, dosyć dobre zapasy. Stójka też, te, te, też w miarę ogarnięta. No, to tyle.
A czy, jak będziesz chciał rozwiązać tą walkę? Czy to będzie jednak walka w stójce, czy, czy może parter?
Tak naprawdę to różne już plany na niektóre walki zakładałem, a w walce wychodziło tak, jak wyszło, także no zobaczymy. Ja staram się bić w sumie we wszystkich płaszczyznach, jak to wyjdzie, to czas pokaże.
A gdzie? Czyli nie boisz się tego parteru e, Aslambka?
Czy się, czy się bać, bo no kurde, no, no nie, bo ja, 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 ja aż tak nie wyszczególniam tego M M A, że to parter, tu zapasy, a to stójka, tylko bo ja robię wszystkiego porówno i tak naprawdę ja wychodzę się bić w trzech płaszczyznach, nie w jednej, także nie, nie, nie.
E, Powiedz coś, Borys, o swoich przygotowaniach. E, Gdzie trenowałeś?
Głównie trenowałem w Ankosie zapasy, pojechałem na obóz do Wałcza, gdzie trenowałem również z berserkerami. Yy, również od, yy, yy, treningi <laughs> wykonywałem yy, w klubie Czerwony Smok, gdzie przychodził często bardzo, yy, często przychodził Krzysztof Chudecki, który mi pomagał w boksie, i Łukasz Rajewski, także no nie będę wymieniał tych wszystkich nazwisk, bo trochę tego jest, ale głównie Anko zapasy, tutaj chłopaki z berserkerami i Mighty Bulls mi pomogli w Wałczu, no i Czerwonym Smoku.
E, Borys, walczysz w wadze półśredniej. Ostatnio był powrót mistrza U F C w wadze półśredniej. Oglądałeś tę walkę i co o niej powiesz?
No, muszę przyznać, że tak jak ogólnie Saint-Pierre jest od zawsze moim ulubionym zawodnikiem. Te ostatnie walki dały trochę takie nudnawe, ale wiadomo, że to, to jest taktyk typowy, także no może z tego to wynikało, wiadomo, że on nie będzie nie wiadomo czego robił, tam fruwać nie będzie, ale ta ostatnia walka naprawdę mi się podobała, zajebista.
Dobrze.
Ale no niech czeka na mnie.
<laughs> Czekamy na to, Borys. Dzięki za wywiad i do soboty.
Do soboty, dzięki bardzo.